Bezbłędna robota.
I będzie koniec! Zatańczył Damian, szaleje ten błędnik.
10,
Dosiad.
Już jest blisko sędzia Tomasz Brodek, żeby to przerwać.
Bije Bartosiński.
Jeszcze, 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 jeszcze daje sygnały, że jest w tej walce.
Szaleje publika, ale czy wytrzyma Muslim Tulshaev? Mniej niż 10 sekund, nie wytrzyma! Adrian Bartosiński!
Po raz kolejny udowadnia, kto tu jest dominatorem.
9,
Młody zawodnik z Poznania, jest tam trener Jezierski, jest Filip Sadowski, jest też Daniel Skibiński, jest też wpięte duszenie za pleców, poprawia to Igor Włodarczyk. Czy wytrzyma Krawczyk? Nie wytrzymał!
Koniec.
Klepnął, poddał się, a Włodarczyk dalej niepokonany.
Koniec.
Ekspresowa, widowiskowa, bezbłędna robota tego 22-letniego zawodnika.
Tak, wyszedł konkretnie z planem i był w tym bezbłędny. Świetnie spacyfikował, sprowadzając przeciwnika do parteru, zajmując plecy, skupiając się na kontroli, a później podpinając duszenie zza pleców.
8,
Chce dojść do trzeciej rundy, świetnie trafia jeszcze tam w okolice oka, to się nie spodobało. Debien jest podłączony Zalewski ma okazję do zakończenia tej walki.
Jest, trafiony!
Wrócił Wiktor Zalewski!
Ależ powrót Wiktora fenomenalnie dokończył dzieła zniszczenia. Ma to niezwykle ważne zwycięstwo Wiktora.
Nie wypuścił tej wygranej. Możliwe, że był minutę od trzeciej porażki z rzędu, ale wraca, prawie 2 lata czekał na to, aby usłyszeć, że to on jest zwycięzcą.
7,
W te 50 sekund zostawili bardzo dużo sił już na te zmagania parterowe. AJ idzie do przodu z kolejnymi ciosami.
Rozpuszcza ręce AJ, rozpuszcza ręce Lisek, trafia jeden, trafia drugi, ale obaj stoją.
Sporo chaosu, ale dochodzą raz po raz ciosy do głowy Piotrka.
Dobry podbródkowy AJ'a, Piotrek przyjął ten cios, jeszcze kolana trafia, podłączony Lisek.
Łano, to może być koniec, jest koniec!
AJ! Knockout! Poszedł po parter, a skończył w stójce.
No dużo dłużej trwało wejście Adama do tego pojedynku niż sama walka.
6.
Ręki na korpus.
Prawy lewy! Szpilka!
Walczy, walczy, jeszcze on przed
Będzie finish za chwilę, za chwilę to zakończy sędzia Bosacki.
Jeszcze, jeszcze, ojej, jeszcze.
Co? Chciał iść po duszenie? Nie, tu trzeba bić! Jeszcze jest Martinek!
To jest egzekucja i koniec!
Wykuł to zwycięstwo we krwi! Artur Szpilka!
Świetna dyspozycja, wyrachowany, precyzyjny, ale przede wszystkim opanowany Artur Szpilka. No takiego Artura to ja jeszcze, drodzy Państwo, nie widziałem.
Geburek.
Ależ mocno bije i po raz kolejny trafia to lewą, to prawą ręką, teraz latające kolano.
Genialna akcja, łokieć. Tam z tyłu widzimy właśnie Salahdina Parnasa, który dopinguje jeszcze Kauszena. Świetna akcja, poleciał na ziemię Geburek, jeszcze sędzia stara się.
Piękna, wyrachowana egzekucja. Tak właśnie wyglądał ten pojedynek w wykonaniu Francuza. Mega forma, mega talent.
Niesamowita.
No,
Niesamowita dyspozycja Kouszena.
I oklaski od Salahdina Parnasa, oklaski od Acza, no.
trzeba się bacznie przyglądać.
4,
Michalski zatańczył, Damian szaleje ten błędnik.
Tak, nie ma już.
Ojej, początek końca!
Nogi Janikowskiego odmawiają posłuszeństwa.
Ojej!
Michalski idzie po piątą wygraną z rzędu.
Stara się Damian jeszcze to przetrwać, ale rozpuszcza ręce Michalski.
Chce zostać Janikowski w tej walce, ale jego ciało mu absolutnie na to nie pozwala. Michalski, 1, 2, 3 ciosy.
To jeszcze chyba nie jest moment na przerwanie. Cały czas Damian jest w tej walce, ale przyjmuje kolejne ciosy. Jest blisko sędzina Paulina Bońkowska. Koniec!
Michał Michalski zdobywa Łódź, zdobywa Wrocław i zdobywa walkę o pas mistrzowski, jestem tego pewien.
No nie wypuścił tego z rąk. Trafił precyzyjnie, zaszalał błędnik u Damiana. Starał się zregenerować, robił wszystko, żeby wrócić do tego pojedynku.
3,
Ale pewny siebie jest Morelli, przeszedł się teraz przez całą klatkę.
Oj, trafił prawym!
Piękny lewy, prawy runął Surdyn.
Idzie po to ciosy, z których spadają bomby największego kalibru i przerywa to sędzina Bońkowska.
Koniec!
Kapitalny występ. Mówiliśmy o tej formie, że jest przygotowany. Pełen obóz przygotowawczy.
2,
Też dobrze biodrami pracuje wysoko, ale teraz ładnie.
O, idzie po dźwignię skrętową na nogę, teraz idzie do balachy.
Chyba pozazdrościł Bartosowi tych jego skończeń w ten sposób.
Jest! Kapitalny występ Pawła Pawlaka. No jeśli chodzi o kończenia na nogę i reprezentantów Oktopus Łódź, to nie tylko Bartos tak poddaje.
Paweł Bartosiński, proszę państwa!
Już!
1.
Ależ trafił Stipe Bekavac!
Ale KO!
Co za knockout, co za knockout, panowie. Ależ tutaj runął na deski Różalski.
Stara się podnosić, tam teraz powstrzymywany przez medyków, ucichła Atlas Arena.